Cześć, nazywam się Ola i jestem instruktorką łyżwiarstwa figurowego w Foki na lodzie. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem o tym, co powinno znaleźć się w torbie na łyżwy. Zapraszam. Tak wygląda mój plecak. Uwierzcie mi, jest dosyć ciężki. Czasami żałuję, że nie posiadam takiej walizki na kółkach, która byłaby na tyle mała, że wystarczyłaby idealnie na moje łyżwy i potrzebne rzeczy. Ale ten plecak bardzo dobrze sprawdza mi się, odkąd zaczęłam w zasadzie jeździć na łyżwach. Tutaj pokażę Wam, dostałam kiedyś od mojej pani od rosyjskiego takiego krecika. O, ciągle jedzie ze mną na łyżwy. E, także myślę, że zaczniemy. Zaczniemy od tej małej kieszonki tutaj na górze, gdzie zazwyczaj trzymam klucze, telefon, kiedy zostawiam plecak w szafce, ale także najbardziej niezbędne, przynajmniej dla mnie, bo ja mam ciągle katar, chusteczki higieniczne. Nie wychodzę bez nich na lodowisko. Gdybym nie miała przy sobie chusteczek na łyżwach, to to, co mi leci z nosa, mogłoby stworzyć nową taflę na lodowisku. Zazwyczaj noszę też tutaj pomadkę nawilżającą do ust, ale to raczej w sezonie zimowym, gdyż teraz latem nie jest mi potrzebny. <laughs> Także tym sposobem zakończyliśmy małą kieszonkę. Przechodzimy do... albo może zamiast jeszcze ta duża, to zaczniemy od tej e, kieszonki tu. E, tutaj zazwyczaj mam rękawiczki, bo one zajmują troszkę miejsca. Zwykłe, czarne, pięciopalcowe, bo mi tak wygodniej. Czasami noszę dwupalcowe, jak chcę być ładna i słodka. Jak zwał, tak zwał, ale zwykłe, czarne, pięciopalcowe. Miałam też bordowe, ale mi się zrobiła dziura. W tej kieszonce też noszę w sezonie zimowym, bo w letnim mi to niepotrzebne, gdy chodzę tylko na godzinkę, ale jak mam dłuższe sesje na lodowisku, dłuższe ślizgawki, planuję zrobić po prostu dłuższy trening, to noszę ze sobą drugie skarpetki ocieplane. Najczęściej mam kilka różnych takich, no nieważne, w reniferki, w frytki, ale takie ocieplane. E, te są akurat e, z antypoślizgowym spodem, po to, żeby mi ta noga tam w tych łyżwach za bardzo się nie przesuwała. To nie jest konieczne, ale naprawdę ja dosyć marznę na lodowisku i najczęściej marzną mi właśnie tutaj te części, które nie są osłonięte i palce w stopach mi jest, słuchajcie, mnie nawet w domu jak siedzę bez skarpetek, to jest zimno w stopy. To sobie wyobraźcie, co ja czuję na lodowisku.
Dobrze, tym sposobem przechodzimy do dużej, najciekawszej kieszeni, w której znajduje się zawsze żarcie. Dzisiaj zabieram ze sobą niezawodnego banana. Słuchajcie, to co banan robi ze mną na lodowisku, to ile on mi daje energii. Nie no, przesadzam oczywiście, ale banan mi zazwyczaj starcza na bardzo długo. No, dzisiaj idę po obiedzie, więc banan będzie dla mnie taką w sumie trochę kolacją. No ale na pewno starcza, zresztą idę dzisiaj na troszkę dłużej. Starcza mi zazwyczaj do następnego posiłku jedynie banan i woda mineralna, która również jest tutaj. Zwykła butelka wody. Czasami, wiecie co robię? Słuchajcie, ja zimą... Czy ja zabieram herbatę zimą w termosie na lodowisko? Zdarzyło się to może raz. Było fajnie, e, ale jakoś jak się tak rozgrzałam na tym lodowisku i później wróciłam do szatni, to mi było tak gorąco, że w sumie nie miałam ochoty na tą herbatę. To jest fajny pomysł, jak są lodowiska na przykład niezadaszone, które na przykład mają szatnię zaraz przy lodzie, gdzie nie ma tej... jakby wymiana temperatur istnieje <laughs> między szatnią a mm, taflą lodowiska. No u mnie na lodowisku tego nie ma, jest oddzielna szatnia, gdzie jest ciepło, no więc mi ta herbatka nie jest potrzebna. Często sobie robię też tak, że do butelki wody rozpuszczam tabletkę magnezu, ponieważ ja też mam trochę problem z tym niedoborem magnezu. Często mam jakieś skurcze i tak dalej, nawet w nocy, czy powieka mi drga, także magnez u mnie... Tak, wiem, że się w tych tabletkach mało przyswaja tego magnezu i powinnam mieć bardziej zbilansowaną dietę i bogatszą w magnez, ale... Yy, bo inaczej, zresztą, ja magnez biorę tylko na treningi, bo jak sobie rozpuszczę tabletkę w zwykłej wodzie i siedzę w domu i mam ją wypić, to jej nie wypiję, bo mi nie smakuje. Smakuje mi tylko na treningach, jak bardzo chce mi się pić. Także woda. Ewentualnie z magnesem. Można oczywiście jakieś koktajle, szejki i tak dalej. W ogóle, właśnie, a propos jedzenia, jeszcze wrócę do tego bananka. Któregoś razu rano, jak szłam na trening, zrobiłam sobie owsiankę. No i zalałam ją gorącą wodą, prawda? A że byłam akurat wtedy na treningu, gdzie szatnia była połączona z lodowiskiem, tak ta owsianka, no analogicznie mi wystygła. Słuchajcie, nie róbcie tego. Nie bierzcie owsianki na lodowisko, bo jak ona wam się zrobi zimna, to jest nie do przełknięcia, naprawdę. A ja potem wtedy szłam, pamiętam, na zajęcia na uczelni yy, chyba do szesnastej czy siedemnastej i musiałam zjeść tą owsiankę, bo nie miałam obiadu później na uczelni. I to była tragedia. Nie polecam. Przechodzimy dalej.
Następnie, mm, jako że mamy lato, no i dobra, inaczej, zacznę od tego, jak się ubieram zimą na lodowisko. Zimą e, ubieram się na tak zwaną cebulkę. Mam też ocieplane leginsy, które zazwyczaj zakładam, ewentualnie rajstopy i leginsy na to nieocieplane. A jeśli chodzi o górę, to już Wam tłumaczę. Ja osobiście zakładam biustonosz sportowy, zakładam na to podkoszulkę na ramionczkach, na to zakładam koszulkę z długim rękawem, na to zakładam polar i zazwyczaj mi to wystarcza. Zazwyczaj tak. To, w to się ubieram, zakładam kurtkę zimą, jadę tramwajem na lodowisko i jeżdżę w polarze, podkoszulce i bluzce z długim rękawem. Ale zabieram ze sobą też taką większą, dodatkową, cieplejszą bluzę, jeśli jadę na przykład na dłużej. Eee, po to, że jak rzeczywiście zmarznę, to żebym miała co tam do siebie dołożyć. Nie zdarzyło mi się, żebym raczej ściągała ten polar w tę stronę, żeby było mi za gorąco. Eee, a kiedy mamy lato, no to wiadomo, ja teraz mam za oknem, pewnie słychać, że mam otwarty balkon, no ale mam za oknem bodajże trzydzieści jeden, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć stopni minimum. No i najczęściej w taką pogodę chodzi się w krótkich spodenkach, koszulce na ramionczkach, czy tam spódniczce, sukience, żeby po prostu był przewiew i było chłodniej od wiatru, jakiegokolwiek, jeśli jest. No, ale mi zazwyczaj, jeśli już idę na lodowisko, to nie chce mi się przebierać. Nie mamy jakiejś tam przebieralni, mamy no, szatni, gdzie są szafki, wszyscy tam mogą założyć, przebrać sobie buty. O, w ten sposób. A jeśli bym chciała się przebierać całkowicie także do bielizny, no to musiałabym iść do łazienki, a łazienka jest kawałek, jeszcze w dodatku trzeba wyjść na zimne, no to tak mi się średnio chce. No to zakładam te leginsy długie, zwykłe, nieocieplane, przez co marznę później. No i jadę w krótkim rękawku. I to, co zakupiłam sobie specjalnie na sezon letni właśnie, to jest, drodzy Państwo, wspaniały taki różowo-fioletowy, nie wiem jaki to jest kolor, misiek! Taka gruba bluza, ona w sumie zasłania tutaj cały kadr. Niestety nie ma uszek, na czym, nad czym bardzo ubolewam, ale jest niesamowicie cieplutka. I to latem mi na krótki rękawek wystarcza, więc mam nadzieję, że jak przyjdzie zima, to na krótki rękawek też mi wystarczy, bo jest naprawdę cieplusia, milusia i tak dalej. I w sumie to, gdyby nie te upały, to bym w niej spała.
To to będzie znak odcinka, tak czuję. Także to też znajduje się obecnie w mojej torbie na łyżwy, w moim plecaku. Uuu. Następnie, zanim przejdziemy do gwoździa programu, mamy ochraniacze. Tylko je wyciągnę, bo się zahaczyły. Mamy ochraniacze. Nie pamiętam, czy to jeszcze słychać. Następnie mamy ochraniacze. Nie pamiętam, jakiej firmy one są. Nie mogę się tutaj doczytać. To jest coś na G. Um, a, yy, nie znam się na firmach do ochraniaczy, powiem szczerze. Są to ochraniacze, zanim dojdę do ważnej informacji na temat tych ochraniaczy. Są to ochraniacze, które rozciągają się. Ostrość. Są to ochraniacze, które się tutaj rozciągają i dopasowują nam się przez to pod płozę. Później zademonstruję. To, co jest w nich niesamowitego i dlaczego je kupiłam, to to, że one teraz są różowe. Takie bym powiedziała wręcz świecąco różowe. Ale gdy pobędą jakiś czas na mrozie, zmieniają kolor na fioletowy. Pod wpływem temperatury. Tak, mam takie super ochraniacze, mm-hmm, które zmieniają kolor. Mhm. Co, zazdrościcie teraz? <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Znaczy, nie żartuję z tym, że zmieniają kolor, bo naprawdę zmieniają kolor. Niestety próbowałam je włożyć na chwilę do zamrażarki, ale to nie działa. Działa tylko na lodowisku, nie wiem jakim cudem i sposobem. To, co oczywiście jeszcze każdy szanujący się łyżwiarz powinien mieć w swojej torbie, to ręczniczek do płóz. Ja mam taki zwykły, mały, czerwony, trochę brudny, powinnam go wyprać. No i uwaga, uwaga, przed Państwem gwóźdź programu, bo chciałabym mieć zaszczyt zaprezentować Państwu moje dzieci, tutaj moje łyżwy czarne, bo tak, bo takie mi się podobają. Są to Edea Horus z płozą Astra Ellipse, tak, musiałam się zastanowić, bo zapomniałam. Płoza jak płoza, szykuje się do wymiany na lepszą. E, łyżwy, słuchajcie, o Jezu, to jest chyba najlepszy model łyżew. Nie no, oczywiście dla mnie. Jest wiele filmików, Aleksandra Szejnoga nagrała o tym, jak dobrać łyżwy. E, z tego, co coś mi świta w głowie, chociaż nie, Stasik nie nagrywała, ale Ola Szejnoga na pewno. Możecie tam pójść, zobaczyć.
Nagrała nawet w sklepie Spin, wiem, wywiad z właścicielem chyba. No, nieważne. <laughs> Także fokus, poproszę. Tak wyglądają chorusy. Raczej niezniszczone, raczej dbam o moje dzieci. Mają twardość, o ile dobrze pamiętam, siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt, ale utnijcie mi rękę, byle nie nogę, <laughs> hehe. Um. Zajrzyjcie do Oli, Ola powie. Na pewno znajdziecie, jak to wpiszecie, nie będę się powtarzać, bo nie o tym też jest y, filmik ten dzisiaj. Dodatkowo mam jeszcze śpioszki. Śpioszki Oxelo z Decathlonu. Yy, kupiłam je, jak kupowałam swoje pierwsze figurowe łyżwy. Śpioszki jak śpioszki, to nie trzeba na to wydawać fortunę moim zdaniem, ponieważ one służą tylko do tego tak naprawdę, że moje łyżwy sobie śpią w plecaku czy w szafce, jak je trzymam i przychodzę po treningu. Pamiętajcie, nie trzymajcie łyżew po lodowisku w torbie, w reklamówce, w czymkolwiek. One muszą, w ogóle na kaloryferze też nie trzymajcie oczywiście, one muszą przeschnąć same z siebie. Ja dodatkowo tutaj do środka wkładam jeszcze worek z ryżem, po to, żeby całą wilgoć mi to tutaj całą ze środka zebrało. Mimo że jeżdżę codziennie, to codziennie je wypakowuję, codziennie wkładam ten ryż, no i jak widać nigdzie mi się nie rozklejają. Ważne jest to, no bo jeśli yy, lód to woda, a jeśli woda ma cały czas styczność z czymś, co jest syntetyczne, yy, jest yy, obarczone tutaj klejem, tak? Yy, czymś, co używamy i czymś, w czym jest nasza noga, no to pomijam już yy, sprawy infek- infekcyjne i grzybicze, ale no szkoda sprzętu, naprawdę. To jest dobra rada ode mnie, jako od foki instruktora. Wyciągajcie łyżwy z tego, w czym je nosicie na lodowisko. No i co? I to wszystko w mojej torbie. Tutaj jeszcze została jedna łyżwa, no bo po co mam wyjmować, jak i tak muszę to spakować. Ale posłuchajcie mnie teraz. Ja na treningi nie biorę ani spinnera, ani skakanki, ani wkładek żelowych. Czasami się zdarzy, że wezmę plastry, jak wiem, że nie wiem, no łyżwy mi nie obcierają, ale obtarł mnie, nie wiem, but, skarpetka mi obtarła gdzieś wcześniej i w ogóle, no to zabieram sobie plaster, bo to nigdy nie wiadomo, co tam z tego później wyniknie przy skokach czy piruetach. Ale słuchajcie, ja uważam trochę bez sensu noszenie skakanki i spinnera na lodowisko, gdzie ćwiczymy w praktyce. Spinner jest ekstra sprawą w domu, gdzie możecie sobie ćwiczyć piruety, kiedy tylko chcecie, a skakanka jest dobra na trening off ice, a nie on ice, gdzie, w celu którego idziecie na lodowisko. No słuchajcie, ćwiczyć aksla na sucho, specjalnie przychodząc na lodowisko, no dla mnie to jest trochę bez sensu, jak niektórzy właśnie mówią, że w plecaku powinna się znaleźć skakanka, spinner.
Yy, nie wiem, może jeszcze jakaś taka piłeczka do ćwiczenia stopą ruchów na przykład. No, na lodowisko idziemy po to, żeby ćwiczyć na łyżwach. Więc zabieramy łyżwy i rzeczy potrzebne na lodowisko. Skakanka i spinner nie jest potrzebny na lodowisko, nie jest łyżwą. Na skakance i na spinnerze ćwiczymy off ice, czyli nie wiem, idziesz sobie na podwórko i tam sobie poskacz na skakance. Na spinnerze możesz się kręcić w domu, po co to zabierać na lodowisko? No ja rozumiem, że to zajmuje mało miejsca, ale czy, czy ktoś z Was, jak idzie na lodowisko, ma czas na to, żeby poskakać na skakance i pokręcić się na spinnerze? Raczej jest szybka rozgrzewka, truchcik, pajacyki, rozciągnięcie, to jest ważne. A piruety już ćwiczymy na lodzie. Wszystko ode mnie. Życzcie mi udanego treningu, udanego aksla. <laughs> I co? I do następnego!